Czy warto iść do nauczyciela duchowego? Duchowość to jest wszystko. Duchowość to jest prawdziwe zajmowanie się sobą, swoimi problemami. Psycholog, psychiatra, terapia to jest praca na tym poziomie tak powierzchniowym, nazwijmy to. To nie jest pójście głębiej. Czy psychologia, psychiatria, terapia, czy te rzeczy są, czy w nich jest wartość, czy w nich jest pewne pogłębienie twoich problemów ciebie, w znaczeniu zrozumienia tych problemów? Jak najbardziej tak. W psychologii <laughs> duchowość i psychologia są ze sobą bardzo mocno związane. Natomiast często w tych takich bardziej powierzchniowych, jak ja to czasami nazywam, podejściach pracy z drugim człowiekiem mamy ucięcie tego duchowego elementu, ponieważ on jest taki niby nienaukowy, niejasny, to jest takie nieostre, czy to w ogóle istnieje, tak? Czyli mamy negowanie czegoś kluczowego, wyrzucenie czegoś fundamentalnego, udawanie, że tego nie ma. To jest wiara, to jest wierzenie. Wiara w nieistnienie duchowości, świata duchowego. To jest wiara, to jest religia, nienazwana, niezorganizowana, nieświadoma. Religia, <laughs> co ciekawe, zawsze jest nieświadoma. Po prostu niekiedy, niekiedy <laughs> istnieją systemy religijne, które są zorganizowane, ale i istnieją systemy religijne, które są niezorganizowane lub zorganizowane tajemnie. Więc troszkę poleciałem z tematami, a miałem mówić o tym, <laughs> czy warto iść do nauczyciela duchowego. Natomiast to, co mówiłem, rzuca pewne światło i, i jest zdecydowanie związane z tematem, czy warto iść do nauczyciela duchowego. Jak najbardziej tak. Człowieka, który rozumie przede wszystkim, czym jest prawdziwa duchowość. Jeżeli znasz moje materiały i to, co mówię, z tobą rezonuje, jeżeli czujesz, że to, co mówię, jest trafne, zapraszam cię do kontaktu, napisz do mnie na Facebooku lub Instagramie i tam możemy się umówić na sesję online.